W uroczym pastelowym lesie wesoło podskakuje mała, puszysta chibi misia z dużymi, błyszczącymi oczami. W łapce trzyma swoją ulubioną, błyszczącą czerwoną jagódkę. Nagle podczas skoku jagódka przypadkiem wypada misi z łapki i turla się za grube drzewo. Misia zatrzymuje się, rozgląda się zdziwiona. Kiedy zauważa brak jagódki, jej wielkie oczy napełniają się smutkiem, a z policzków spływają duże łzy. Zaczyna gorączkowo szukać, zaglądając pod liście i za kamienie. Na gałęzi siedzi mały, śliczny chibi ptak, który obserwuje misię. Ptak widzi jagódkę ukrytą pod krzakiem. Ćwierka radośnie do misi, wskazując jej miejsce swoim małym skrzydełkiem. Misia, słysząc ptaka, podąża za jego wzrokiem. Odnajduje swoją jagódkę. Jej pyszczek rozjaśnia się w ogromnym, promiennym uśmiechu. Przytula jagódkę. Misia i ptak cieszą się razem, obserwując zachód słońca.